Jak siedzi się w tej łazience i patrzy się na ten celulit, to człowiek jest załamany, ale jak mówi się o tym w gronie kobiet, to jakoś tak łatwiej się przyswaja to.
Tak, ja myślę, żebyśmy nie robiły z tego jakiegoś małego potworka, ani dużego potwora, tylko każda z nas ma.
Dokładnie.
Ja nie znam takiej kobiety, która nie ma. Nie znam.
Dokładnie tak.
Najszczuplejszej, najpiękniejszej, najbardziej wysportowanej, która nie ma.
Nawet najszczuplejszym. Mhm.
Więc owszem, walczmy, ale tak jak powiedziałam, no też nie wieszajmy się z tego powodu, bo to bezsensowne zupełnie.
Dokładnie tak. Akceptujemy nasze ciało, a potem idziemy na imprezę.
A jeżeli impreza, to Sabinka Jabłońska.
No tak, i dzisiaj będziemy mówić typowo o kobiecej imprezie, wieczorze panieńskim.
<laughs>
Więc na chwilę chciałabym przenieść się do naszego studia urody, gdzie Paulina Zielińska już pracuje. A nad czym pracuje? Witamy Cię, Paulino.
Witam serdecznie.
No słuchaj, co ty tam tworzysz na twarzy Moniki? Moni, może pokaż twarz do kamery. Cóż tam się stało na tej skroni, na tym policzku?
No na razie dopiero zaczynamy, jeszcze nie widać końcowego efektu, ale robimy taki bardzo kolorowy, słodki makijaż, zresztą jak cała stylizacja.
Mhm.
Dużo różu, jak to zwykle na wieczorach panieńskich.
Mhm.
Także
Rozumiem, że makijaż dopiero powstaje, natomiast te prostokąty i te kwadraciki, które przykleiłaś do twarzy Moniki, co to takiego?
tak jest. To jest koronka, brokat, cyrkonie. Tutaj po prostu ma się bardzo dużo dziać.
Mhm. Czyli co, będzie dzisiaj dużo różu?
Będzie, zdecydowanie.
Zresztą, jak widzimy, nasza modelka piękna jest wystylizowana w stylu pin-up i wygląda przepięknie. Czy właśnie takie stroje, przebieranki, tego typu rzeczy są popularne na wieczorach panieńskich?
Zdecydowanie bardzo i coraz bardziej. Oprócz stroju, który panie wybierają, bo powiedzmy, że każda z nas w duszy czuje, że chętniej założyłaby inny.
Mhm.
I jest ta zabawa, powiedzmy, podobna do karnawałowej, tak?
Mhm.
Jak najbardziej zaczyna podobać się styl takich typowo tematycznych, czyli zdecydowanie, że program całej zabawy jest podpięty pod jeden temat, czyli na przykład tylko piratki, imitacja statku i tak dalej, czyli są to rzeczy, które tak jakby dopiero wchodzą. Są osoby, które chętnie piszą do tego scenariusze i ja myślę, że to jest fajny krok, bo jest to zupełnie coś nowego.
Mhm. Dziewczyny, z waszych obserwacji, Sabinko, zwłaszcza z twoich, bo ty organizujesz takie imprezy, jak kobiety dzisiejsze, te nowoczesne najbardziej lubią spędzać takie imprezy? Szałowo, w mieście, czy jednak w salonie kosmetycznym, z jakimiś zabiegami, z lampką szampana?
Na pewno różnie, bo są dwie grupy, tak jak zawsze. Czyli są dziewczyny, które mają swoją ulubioną fryzjerkę, swoją ulubioną kosmetyczkę, idą tylko do niej, jej ufają, chcą się wypiększyć i iść na imprezę, albo do klubu, albo gdzieś do sali, tak specjalnie, gdzie przygotowują, czy na przykład nawet na domówce. Ale jest w tym wszystkim to, że się zgubiłam. <laughs>
Ta druga grupa,
Szaleństwo czy jednak zacisze salonu kosmetycznego?
Że my salony tak jakby przez to, że chcemy przedłużać ten wieczór panieński, żeby dziewczyny mogły zaczynać wcześniej, robimy to, że zachęcamy nawet tańszą odrobinkę ceną niestety, ale bo grupą całą to też wynika z tego, że jest wiele osób naraz, tak?
Mhm.
Salon jest pełny, stąd organizujemy takie wspólne upiększanie.
Mhm.
Czyli na przykład jedne dziewczyny idą się zrelaksować troszeczkę na masaż, inne potrzebują zabiegu na twarz, żeby dobrze wyglądał makijaż. Inne chętnie zrobią zabieg pielęgnacyjny na stopy, bo będą długo tańczyły i tym stopom się to przyda. <laughs> A inne właśnie zmieniły strój w ostatniej chwili i zmieniają kolor lakieru, tak? Czyli taka podstawa, tak, taka podstawa upiększania, że albo ufamy swojej fryzjerce, kosmetyczce, albo spędzamy już ten wieczór w jednym salonie, wszystkie razem i tak naprawdę profesjonaliści pomagają dobrać te zabiegi.
czyli najpierw idziemy się upiększyć.
My wiemy, co chcemy. Grupowo salon jest zarezerwowany tylko dla tych osób, tak?
Mhm.
Czyli ta zabawa już się zaczyna tutaj.
No dobrze, ale to jest zwykły salon, to możemy sobie zrobić wszędzie. Jakie atrakcje ty masz dla swoich klientek?
Może być również taki salon
Bo masz tych atrakcji przecież masę.
No właśnie.
Co to jest z tych dodatkowych rzeczy?
w międzyczasie, żeby się panie nie nudziły, bo zawsze jest tak, że nie wszyscy wszystko, tak? I trzeba to wszystko połączyć, to u nas bardzo dobrze się sprawdza i rozłożone jest znowu na dwa etapy. Czy panie za chwilę takie upiększone w makijażu wyjdą do klubu? Jeśli tak, bo jednak takich grup jest więcej jeszcze, mam nadzieję, że niebawem będzie odwrotnie, <laughs> to mamy mniej możliwości, bo mniej czasu, tak? Czyli różne gry, konkursy, Typowo zapytania o pannę młodą, losowania usług, wszystko takie typowo nawiązujące między salonem a zabawą, bo jeśli kupimy wszystkie możliwe karty dostępne na rynku, my tak zrobiliśmy na przykład, to niestety tworzy się 50% nowych pytań, nowych pomysłów, a niektóre od razu chciałoby się odrzucić, bo jednak nie każdy jest aż tak odważny. Bo uważam, że bardzo ważną rzeczą jest jeszcze w tym wszystkim, żeby nie stawiać panny młodej w niezręcznej sytuacji, bo też z rozmowy czasami z dziewczynami to wynika, tak?
Co to znaczy?
Co to znaczy? Na przykład miałyśmy taką grupkę dziewczyn, że akurat panna młoda była wręcz tęższa ode mnie, niższa i dziewczyny wymyśliły strój w krótkich spodenkach, myszki Miki w krótkich spodenkach, podkoszulki białe, podkolanóweczki, tak, tenisóweczki w kratkę, spódniczki lub spodenki w kratkę, bo tak były dwie opcje do wyboru tak naprawdę. I same się pięknie przygotowały, kupiły ten strój również dla tej dziewczyny, tak? No i są u nas na makijażu, na paznokciach i okazuje się, że dziewczyna dostaje ten strój, zostaje w pokoju, żeby się w niego ubrała.
Mhm.
Ona nie chce, bo ona cały czas chodziła w sukienkach do kostek. Ona nie chce tego założyć. One nie chcą ją wypuścić, tylko ona musi to założyć, tak? Przy czym tak naprawdę już mają bilet kupiony na wukadkę, jadą do klubu, więc ona się czuła bardzo niezręcznie, mimo że mam wrażenie, że no skończyło się dobrze, tak?
Mhm.
Ale tak jak fajnie zaczęły się bawić, tak ten moment nie był fajny. Nie był fajny, ona nie chciała wyjść w tym, zakręciła jej się łza wokół, więc została postawiona przed takim drobiazgiem.
Mhm.
No ja mówię,
To fajne miała przyjaciółki, fajne miała te panie na tym wieczorze.
nie, dlatego ja myślę, że powinna świadkowa, myślę, dobrze znać przyszłą pannę młodą. Myślę, że panny młode powinny dobrze wybierać świadkowe.
Otóż to.
To jest też taki drobiazg do tego
Mhm.
No bo w sumie świadkowa dba, prawda?
nawiązujący. Tak.
No ja sobie nie wyobrażam, że Monikę stawiam w takiej sytuacji, że ja wyglądam fajnie, a ty wyglądaj jak myszka Miki na przykład, w cudzysłowie. I ona płacze, a ja mówię, a masz wyjście, to jest twój wieczór panieński, myśmy tak zadecydowały. Po prostu dla mnie to jest
Bluzeczka krótko zawiązana, prawda?
Mhm.
Dla takiej dziewczyny już ta część, którą chciałaby ukryć, jest na wierzchu.
beznadziejne.
Ona się czuła skrępowana.
Teraz pytanie, czy one to zrobiły specjalnie, czy nieświadomie?
Nie, myślę, że tutaj w tym przypadku na pewno nieświadomie, mam nadzieję, że się nie obrażą, jeśli to słyszą.
Myślały, że będzie śmiesznie po prostu.
Tak,
No i pewnie było, tylko nie dla pani
No, tylko nie
to
młodych.
dla niej, dokładnie, dla najważniejszej osoby.
znaczy, słuchajcie, na pewno padły zdania, że słuchaj, przecież na plaży masz kostium jeszcze bardziej to i tamto i tak dalej.
Oczywiście.
Więc oczywiście, że może chęć pokonania w dziewczynie, prawda, żeby dała ten krok naprzód i tak dalej. Może to przyniosło nawet zamierzony efekt, ale my w swoich programach właśnie dlatego bazujemy troszeczkę na tym, żeby zrobić ankietę, zadać pytania, żebyśmy mogły dobrać program do tego, żeby tak nie skrzywdzić i do oczekiwań, tak?
To jest bardzo ważne.
No dobrze.
Jedne lubimy się
Ale to jest bardzo ważna
Mhm.
bawić, szaleć, dyskoteka, taniec.
kwestia. Mhm.
Inna woli przyjść, zrobić sobie takie całkowite spa i wyjść do domku, tak?
Mhm.
Dlatego tutaj manewrujemy na pewno cały początek, bez względu na grupę, czy ta grupa u nas zostaje i bawi się u nas, czy wychodzi do klubu, bazujemy na upiększaniu, bo jednak to jest taki moment wspólnego pobycia razem, rozluźnienia się.
Mhm. No dobrze, ale właśnie to mnie bardzo zaciekawiło, bo mówiłaś, że bazujecie na ankiecie, tak? Żeby poznać daną osobę i upodobania, jaką jest osobą. Z jakich pytań składa się ta ankieta? Bo faktycznie Agnieszka wychodzi za mąż i chce jej zrobić niespodziankę w postaci wieczoru, chciałam powiedzieć kawalerskiego, <laughs> panieńskiego. To przez te brody, które golisz.
Właśnie takie podstawowe pytania, jak lubi spędzać czas?
Wieczoru panieńskiego. Jakie są pytania?
Ja się staram, żeby to było krótkie i wystarczające, tak?
Mhm.
Nosisz biżuterię, nie nosisz. Lubisz się bawić, lubisz zacisze swojego domu, tak?
Mhm.
Czyli takie bardzo banalne tak naprawdę pytania, ale one już pozwalają dobrać, czyli na przykład lubisz wróżkę i wierzysz, czy się jej boisz, tak?
Mhm. Mhm.
Jeśli się boi, po co my mamy popychać, jak 100 tysięcy innych osób chętnie pójdzie samemu?
Bo u ciebie też można skorzystać z usługi wróżki.
Tak, tak.
No, głupio by było komuś, kto jest bardzo jakby konserwatywny i religijny, zaproponować wróżkę, by ci spalili salon.
Tak, tak. Dokładnie tak. Dlatego tak naprawdę tutaj, nie wiem, no znam osoby w swoim gronie, które strasznie nie lubią cyrku, tak?
Mhm. Oj, to ja się zaliczam do tej
A
Ja też.
grupy.
no więc właśnie, więc nigdy w życiu bym wam nie zaproponowała klauna, ale na przykład iluzjonistę, czemu nie?
Mhm.
Mhm.
Tak?
Dobrego, przystojnego.
<laughs> Więc dlatego zbieramy jak najwięcej takich pytań, tak naprawdę takich skrajnych, dwa pytanka w tą i w tą stronę, które nam ewidentnie eliminują, czego nie możemy zaproponować, tak?
Zdecydowanie przystojnego. Mhm.
I z tych rzeczy, które możemy zaproponować, wiadomo, że składa się jeszcze termin, czy dane osoby, z którymi współpracujemy, mogą. Dlatego ciągle chętnie nawiązujemy współpracę z następnymi osobami. Każda z osób ma jakieś doświadczenie, tak jak ja powiedziałam tutaj o tym pierwszym naszym takim, że szkoda nam było dziewczyny, tak?
Mhm.
Żeby to się nigdy nie powtórzyło, żeby te wieczory były takim niezapomnianym wrażeniem, pozostały w pamięci na długo i jednak dobrze pozostały.
Dużo jest osób właśnie, które jadą do klubu, bo już mają swój klub albo słyszały, że ten jest fajny i tam kończy się ta zabawa. Ale my mieliśmy bardzo dużo domówek, tak, że osoby najlepiej czują się w swoim gronie i chcą tylko w swoim, nawet po to, żeby nikt im nie wszedł. Stąd nawiązaliśmy, nikt ich nie zaczepiał i tak dalej. Stąd nawiązaliśmy współpracę z hotelem, że na przykład organizujemy taki wieczór w jednej sali. Ta sala jest przeznaczona tylko dla tych osób, czyli również nikt nie wchodzi, są w swoim gronie, a dzieje się.
O kolejnych atrakcjach z naszym gościem, Sabiną Jabłońską, porozmawiamy po przerwie, bo w miłym towarzystwie tak szybko czas płynie, że już właśnie ta przerwa, czas przerwy nastał, więc zapraszamy na przerwę.